Na czym polegało kuszenie Pana? Ponieważ w naszym Zbawicielu podziwiamy nieskazitelny obraz i podobieństwo Boże, dlatego też kuszenie Jezusa musiało dotyczyć tych samych namiętności, które zagrażały Adamowi, dopóki również w nim pozostawało nienaruszone podobieństwo Boże. Namiętności te to łakomstwo, próżność i pycha. Pan nasz nie mógł natomiast podlegać tym pokusom, w które Adam popadł z własnej winy, po naruszeniu obrazu i podobieństwa Bożego. Wracając jednak do pokus, które zagrażały i Adamowi, łakomstwo, jak wiemy, skłoniło go do jedzenia z drzewa zakazanego. O próżności z kolei mówią słowa: Otworzą się wam oczy. Napychę wskazuje zapewnienie szatana: Tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. W ten sam sposób był też kuszony Pan nasz i Zbawiciel łakomstwem. Gdy szatan zwrócił się do Niego, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem, próżnością, gdy Mu powiedział, jeśli jesteś synem Bożym, rzuć się w dół, pychą, gdy Mu przedstawił wszystkie królestwa świata i ich przepych, mówiąc dam Ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Zbawiciel, chcąc nas pouczyć na swoim przykładzie, jak należy zwyciężyć szatana, pozwolił się kusić tak samo jak Adam. Dlatego też nazywamy go słusznie drugim Adamem. Tamten w raju był pierwszy na upadek i śmierć, ten zaś jest pierwszy na zmartwychwstanie i życie. Przez tamtego cały rodzaj ludzki został potępiony. Przez tego wszyscy ludzie zyskują zbawienie. Tamten utworzony został z surowej i dziewiczej ziemi. Ten zaś narodził się z dziewicy Maryi. Chrystus, który przyjął na siebie pokusy Adama, nie musiał już jednak przyjmować pozostałych. Nie musiał bowiem walczyć z nieczystością ten, który dokonał, pokonał łapkomstwo. Wiemy wszak, że to nadmierne dogadzanie brzuchowi jest źródłem i rodzicielką nieczystości. Z pewnością nie zasnąłby tej wady również pierwszy Adam, Gdyby nie otwarł swego serca na potrzeby szatańskie, kuszące go do łakomstwa. Pismo Święte nie mówi więc o Synu Bożym, że przyszedł w grzesznym ciele, ale w ciele podobnym do ciała grzesznego. Chrystus miał bowiem ciało prawdziwe, Jad pił, pokrzepiał się snem. Prawdziwie też został przybity gwoździami. Pozornie natomiast obarczony był grzechem, powstałym w wyniku odstępstwa. Nie doświadczał on bowiem ognistych bodźców porządliwości cielesnej, budzących się w nas pod wpływem natury i często, wbrew naszej woli, będąc człowiekiem jak my, przyjął tylko jakieś podobieństwo tej porządliwości. Z drugiej strony, widząc jak spełniał prawa ludzkiej natury i przyjął wszystkie jej słabości, można było istotnie mniemać, że podlegał tej namiętności i w słabościach tego ciała widzieć piętno grzesznej wady. Szatan, który uważał go za człowieka, też zresztą był przekonany, że należy kusić go tak samo jak pierwszego Adama. Myślał, że łatwo zwiedzie go do pozostałych wad, jeśli tylko ulegnie tym trzem, to znaczy łakomstwu, próżności i pysze, którym uległ Adam. Zwyciężony jednak od razu w pierwszej potyczce nie mógł już napastować drugą chorobą, to znaczy wadą nieczystości, wyrastającą z korzenia tej pierwszej. Jakżeż bowiem mógł się szatan spodziewać owocu grzechu, jeśli jego nasiona i korzeń zostały wcześniej odrzucone? Zauważmy, że spośród trzech pokus, którymi szatan starał się zwieść Jezusa, święty łukasz na trzecim, ostatnim miejscu wymienia pokusę pychy. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Ten zaś pokusę, która u świętego Mateusza jest na trzecim miejscu, święty Łukasz umieszcza na drugim. Chodzi tutaj o pokusę chciwości, której szatan przedstawił Jezusowi w jednej chwili, dodał Łukasz, wszystkie królestwa świata. Mówiąc inaczej, po tym jak pan zwyciężył pokusę łakomstwa, szatan spostrzegł, że nie poskona go również pokusą nieczystości, zaczął więc od razu kusić go chciwością, o której wiedział, że jest korzeniem wszelkiego zła. Zwyciężony po raz drugi nie odważył się już podsuwać mu kolejnych pokus wyrastających z korzenia chciwości, tylko przeszedł zaraz do pokusy pychy. Wiedział, że uderza ona w doskonałych, w tych, którzy pokonali już wszystkie wady. Pamiętał wszak, że on sam, choć był lucyferem i nie znał pokus ze strony innych wad, runął z nieba wraz z tyloma duchami właśnie z powodu pychy. Porządek przedstawiony przez ewangelistę Łukasza ukazuje też lepiej związek między kuszeniem pierwszego Adama a kuszeniem drugiego. To pierwsze było bowiem zapowiedzią, czyli typem drugiego. W pierwszym mówi chytry nieprzyjaciel: Otworzą się wam oczy. W drugim ukazał naszemu panu w jednej chwili wszystkie królestwa świata. W pierwszym powiedział: Tak jak Bóg będziecie. W drugim: Jeśli jesteś synem Bożym.